Cześć i witajcie w mojej kuchni. Chciałbym dzisiaj Państwu pokazać kolejny pomysł na szybki, prosty obiad. A w roli głównej wystąpi dzisiaj schab. Zrobimy sobie taki schab z suszonymi pomidorami. Co do niego będziemy jeszcze potrzebować? Tu mamy kilo schabu, już sobie go wcześniej pokroiłem w taką centymetrową grubość. Oczywiście suszone pomidory. Tutaj mam dwieście mililitrów śmietany trzydziestki, dam jeszcze łyżkę sosu sojowego. Tutaj mam pokrojonej troszkę natki pietruszki. Jedną cebulę zaraz skroję w kostkę. Z przypraw będziemy potrzebować majeranek, suszony czosnek, oczywiście pieprz i sól. Tyle. A i dodatkowo ja sobie tam ugotuję ryż. To co lubi, nie? Mogą być ziemniaki, jaki tam dodatek, to co, na co ma tam ochotę. W pierwszej kolejności przyprawię sobie to mięso, a później pokroję tą cebulę i pokroję te suszone pomidory. To co, zaczniemy od przyprawiania tego schabu. Schabu jest niecały kilogram. sześć sztuk, to jest dosłownie chyba osiemset pięćdziesiąt. Dobrze, damy sobie pierw pieprzu. Teraz damy soli. Teraz posypię to troszkę majerankiem. Wklepiemy te przyprawy w mięsko. I oczywiście analogicznie z drugiej strony, nie? Te same przyprawy. Dobra. Wklepię znowu te przyprawy w mięso. Mięso mam przyprawione, ściągnę sobie je teraz na talerz. Odstawię do lodówki na te minimum trzydzieści minut. Niech te przyprawy się przejdą z tym mięsem. A w tym czasie pokroję sobie tą cebulę i te pomidory suszone. I sobie jeszcze, co zrobię? A, ugotuję sobie już ten ryż. Cebulę pokroję w drobną kostkę. Jedna cebula powinna wystarczyć na te kilo schabu. A suszonych pomidorów ja akurat mam takie z ziołami. Myślę, że pięć sześć sztuk, nie? Zobaczę, jakie duże one są. cztery. A myślę, że pięć powinno wystarczyć. To i tak one są takie wielkie. O, dobra, pięć pomidorków. Zaraz, zaraz wykorzystam ten olej, tą marynatę tych pomidorów. Na tym będę chciał sobie swój schab posmażyć. On jest taki superancki, taki mocno aromatyczny. Szkoda go wylewać oczywiście, nie?
Dobra, pokroimy te pomidory. Też te pomidory w kostkę, nie? Kiedyś w Biedronce były pomidory suszone. Od razu były takie pokrojone. Jakoś już od dłuższego czasu nie mogę ich nigdzie spotkać. Nie wiem, czy to w mojej Biedronce je wycofali, czy, czy w innych sklepach one są dostępne. Były wygodne, nie? A tak teraz całą, całą deskę mam tłustą, ciężko umyć po takim tłuszczu, nie? No i super. Wszystkie składniki na ten obiad mam w tym momencie przygotowane, no oprócz tego ryżu. I możemy przejść do kolejnej czynności. Zaczniemy smażyć sobie schab. Tak jak mówiłem wcześniej, dam sobie tego, tej zalewy pomidorowej do smażenia tego schabu. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Troszkę nagrzeję ten olej, później skręcę gaz, bo na tym oleju po smażeniu będę chciał smażyć też e, tą cebulę, nie? No dobra, to co? Smażymy, nie? Mam nadzieję, że wszystko wejdzie mi na jedną patelnię. A zaraz ten schab się obsmaży, troszkę się skurczy i wszystko powinno ładnie się wmieścić. O, idealnie. Co tutaj się dzieje? Zobaczmy, jak to wygląda z drugiej strony. O, aj, fajnie. No i dobrze, schab usmażony, ściągnę go teraz. I na tym tłuszczyku, po co smażyliśmy ten schab, posmażę tą cebulę. Dosłownie dwie minutki, niech ona tylko się zeszkli i będę dodawał tych pomidorów. Cebulka się już troszkę zeszkliła. Myślę, że spokojnie w tym momencie można dodać tych pomidorów. Chwilkę to pomieszam i będę z powrotem schab wkładał tutaj na patelnię. I schab ląduje z powrotem. O, coś takiego. Tą wodę też. Szkoda tych smaków. I teraz to zalejemy. Tutaj mam dwieście mililitrów, akurat w moim przypadku rosół, bo akurat mam. W Państwa przypadku może być z kostki rosołowej lub, lub zwykła woda. dwieście mililitrów tego rosołu. Mam nadzieję, że mi przykryje to mięso.
O, troszkę mało, jeszcze wleję. Jeszcze wleję z setkę. O, i jeszcze troszkę doleję tego rosołu. Dobra, tyle starczy, a już tam wszystko. I teraz sobie przyprawimy ponownie. Ponownie tymi samymi przyprawami co schab. Troszkę czosnku. O, już na oko tak pół łyżeczki. Majeranku też taką łyżeczkę myślę, że damy. O, proszę bardzo. Dam troszkę soli. I obowiązkowo pieprzu. Tak sobie pomyślałem, że mogę przecież dwa listki lawrowe jeszcze dodać, albo nawet, nawet trzy. I dam z trzy kulki ziela angielskiego. Zrobi się z tego taki fajny sos, nie? Dobra. I dla podbicia tej słoności dam sobie jeszcze jedną łyżkę sosu sojowego ciemnego. O, super. Wymieszam to, podkręcę zaraz troszkę gaz, niech mi się to zagotuje. Nakryję to pokrywką i tak będę dusił. Myślę, że między pół godziny a godzinę, nie wiadomo ile. A pewnie gdzieś w tym, w tym przedziale między pół godziny a sześćdziesiąt minut, nie? No, trochę to podkręcę. Niech ten schab sobie spokojnie tutaj zmięknie. I na sam koniec podleję to śmietaną trzydziestką. Niech to się ładnie nam zagęści. Trochę, trochę teraz woda odparuje podczas tego duszenia, więc zrobi się taki superancki sos, nie? Jak mi się to zagotuje, to zmniejszę gaz tylko, tylko żeby to pyrkało. Wiecie co? Minęło sporo czasu, bo minęło czterdzieści pięć minut. Wow, obiektyw zaparował, jak zwykle. Oj, wodę mi tu odparowało. Przyznam się bez bicia, że nie zaglądałem tu, byłem zajęty. Ale to nic. Teraz dodamy śmietany. Najwyżej troszkę wody zaraz podleję. O, wygląda to dobrze. Już chyba mięso na pewno jest miękkie, nie? Dobra. Teraz wleję dwieście mililitrów śmietany, tej trzydziestoprocentowej. I co, dosłownie chwilkę zaczekam, niech mi się ten sos troszkę tam zagęści z tą śmietaną i można powiedzieć, że obiad gotowy. Wiele roboty przy tym nie było. Najwięcej to było czekania. No, fajnie to wygląda. Ja już to tak zostawię, nie będę tutaj już rosołu podlewał.
Zaraz sobie to spróbuję, czy to przypadkiem nie jest mało przyprawione. A, fajnie smakuje. Te pomidory fajnie czuć. Ta zalewa, co te pomidory są w słoiku, ona tak robotę robi, mam wrażenie. Ten olej, nie? Co, co, co na nim smażyłem. No i dobra, można powiedzieć, że obiad gotowy. Potrzymam to dosłownie dwie minutki, niech to tylko się zagrzeje i, i będę sobie nakładał. A jeszcze tutaj spojrzałem tej natki pietruszki jeszcze trochę posypię. Tak sobie teraz pomyślałem, jakby tu jeszcze dał takich e, grzybków, nie? Jak się nazywają też te grzybki? Cholera, wyleciało mi z głowy. No nie pieczarki, tylko co? O kurki, Boże. Ale ten, długo myślałem nad tym. No jakby tu jeszcze kurek dał, nie? To by też superancko pasowało. No, sos się zagęścił. Dobra, nakładamy. A tak finalnie wygląda mój dzisiejszy obiad. Schab z suszonymi pomidorami. Ja sobie go zjem dzisiaj z takim ryżem. No dobra, dwa kawałki wystarczą. Poleję trochę jeszcze tym sosem. Bardzo ważna rzecz, ten sos. Lubię takie obiady. Większość moich obiadów to takie dania jednopatelniowe. Kto co lubi, nie? Mało skomplikowane, szybkie do zrobienia. Taki obiad dla chłopa. O. I super. Dziękuję Państwu za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików na tym kanale. Tak to się prezentuje.